Rozdział 16. Musimy słuchać godnie. Ludzie przeważnie uważają, że gdy kaznodzieja wypowiada poselstwo prawdy, a jego słowa wpadają do uszu słuchających, to ma już miejsce rzeczywisty akt słuchania. Uważa się, że przyjęli oni pouczenie, ponieważ wysłuchali Słowa Bożego, jednak to nie następuje. Jeśli mamy zostać naprawdę pouczeni, musimy słuchać godnie lub dokładniej. Musimy słuchać w sposób godny. Słuchając kazania, czytając dobrą książkę lub nawet czytając samą Biblię, możemy wiele z tego tracić, jeśli nie słuchamy prawdy godnie. Słuchać niegodnie znaczy nie spełniać moralnych warunków koniecznych do tego, aby słyszeć prawdę właściwie. Miejsce Pisma tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. Izajasz 55:11. Nie uzasadnia przekonania, że Boża prawda jest skuteczna gdziekolwiek i kiedykolwiek jest głoszona. Starotestamentowi prorocy boleli nad tym, że chociaż głośno wołali do Izraela, ich słowa nie były przyjmowane, ponieważ wołałem, a nie chcieliście słuchać. Wyciągałem ręce, a nikt nie zważał, ponieważ nie poszliście za moją radą i nie przyjęliście mojego ostrzeżenia. Podobieństwo naszego Pana o rozsiewcy i nasieniu jest następnym dowodem, że możliwe jest słuchanie prawdy bez żadnego pożytku. Paweł odwrócił się od Żydów ze słowami: będziecie stale słuchać, a nie będziecie rozumieli. Dzieje apostolskie 28:26. I skierował swoje usługiwanie do pogan. Zanim może nastąpić prawdziwe, wewnętrzne zrozumienie Bożej prawdy, musi nastąpić moralne przygotowanie. Nasz Pan przedstawił to wyraźnie na kilku miejscach w Ewangeliach. W tym czasie odezwał się Jezus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Mateusz 11, 25, 26. Ewangelia Jana jest wypełniona nauką, że zanim będzie mogło nastąpić prawdziwe zrozumienie Bożej prawdy, w duszy nastąpić musi duchowe przygotowanie. Jest to podsumowane u Jana 7,17. Jeśli kto chce pełnić wolę Jego, ten pozna, czy ta nauka jest z Boga. Paweł zaś powiedział wyraźnie, ale człowiek zmysłowy nie przyjmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, bo są dlań głupstwem i nie może ich poznać, gdyż należy je duchowo rozsądzać. 1 Koryntian 2,14. Przeciętny zbór, rozpatrując kandydatury na pastora, zadaje jakby pytanie, czy ten człowiek jest godny, aby przemawiać do nas. Przypuszczam, że pytanie takie jest uzasadnione, ale jest także inne, bardziej odpowiadające okolicznościom. Brzmi ono, czy jesteśmy godni słuchać tego człowieka?
Postawa pokory po stronie słuchających zapewniłaby im otrzymanie o wiele więcej światła od tej świecy, jakiekolwiek byłoby ono wielkości, którą Panu upodobało się do nich posłać. Kiedy jakiś mężczyzna lub kobieta stają się godni słuchać, Bóg czasem mówi do nich przez bardzo niegodne środki. Piotr na przykład został doprowadzony do pokuty przez pianie koguta. Oczywiście kogut ten nie był świadomy swojej roli, ale Pan Piotra tak ustawił okoliczności, że to właśnie pianie koguta zdołało skruszyć serce tego upadłego apostoła i spowodować jego wyjście na zewnątrz i potok gorzkich łez upamiętania. Augustyn został doprowadzony do pokuty na widok swojego przyjaciela zabitego przez piorun. Mikołaj Herman nawrócił się na widok drzewa pozbawionego liści w zimie. Spurgeon stał się chrześcijaninem po wysłuchaniu skromnego metodystycznego katechety napominającego zgromadzenie. Moody został doprowadzony do wyraźnego namaszczenia duchem przez świadectwo jego znajomej prostej, starszej kobiety. Wszystkie te przykłady uczą tego samego. Bóg chce przemawiać do serc tych, którzy przygotują się, aby słyszeć, i odwrotnie, ci, którzy nie przygotują się, nie usłyszą niczego, choćby Słowo Boże padało do ich zewnętrznych uszu co niedzieli. Dobrzy słuchacze są tak samo ważni jak dobrzy kaznodzieje. Potrzebujemy więcej jednych i drugich.